Brak planu wieczorem to najprostsza i najpewniejsza droga do porannego chaosu, który niszczy ci cały dzień, zanim jeszcze dobrze się zaczniesz budzić. Jeśli wieczorem nie zapisujesz tego, co masz zrobić jutro, to rano budzisz się z głową pełną hałasu, rozproszenia i decyzji, które nigdy nie powinny zapadać w pierwszej godzinie dnia. I właśnie wtedy, zamiast sięgać po konkretny cel, sięgasz po telefon. Scrollujesz, łapiesz tanie bodźce, tracisz czas, energię i kontrolę nad swoim życiem, bo bez planu jesteś miękkim celem dla social mediów, dla wymówek, dla każdego bodźca, który tylko chce ci ukraść skupienie. Twój mózg o poranku nie działa jak komputer gotowy do pracy. On przypomina rozregulowany system operacyjny, który potrzebuje jednej jasnej komendy. I właśnie wtedy, zanim jeszcze zdążysz się zastanowić, wchodzisz na autopilota. Dzień po dniu dryfując w tym samym kierunku, byle przetrwać, byle jakoś zleciało. A wszystko przez to, że wieczorem nie miałeś odwagi, by na chwilę zatrzymać się, usiąść i zadać sobie pytanie, co ja chcę jutro robić, co ja chcę osiągnąć, zanim świat zacznie czegoś ode mnie żądać. Jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad własnym życiem, musisz zrozumieć jedno. Wieczór to nie czas na rozkładanie się na kanapie z piwem i TikTokiem, tylko na domknięcie dnia jak dorosły facet, świadomie i konkretnie, bo właśnie wieczorem musisz złapać za kartkę, telefon albo tablicę w kuchni i wypisać trzy rzeczy, które mają jutro znaczenie. Nie piętnaście, nie cały Excel, tylko trzy jasne punkty ustawione w kolejności. Jeden, drugi, trzeci. Po to, by rano nie negocjować ze sobą. Po to, by dzień zaczął się od działania, a nie od wewnętrznego chaosu. I pamiętaj, wieczór to pierwsza godzina następnego dnia. Jeśli nie zamkniesz dnia świadomie, to rano obudzisz się jak ameba, która znowu potrzebuje trzech kaw, żeby przypomnieć sobie, po co żyje. Facet bez planu to chłopiec, który zgubił mapę, a życie nie czeka, aż znajdziesz drogę, więc zrób coś innego niż zwykle. Zaplanuj swój dzień, zanim położysz się spać. Bo jeśli tego nie zrobisz dziś, jutro znowu przegrasz, zanim wstaniesz z łóżka. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, napisz dowolny komentarz, zostaw lajka i subskrybuj ten kanał po więcej tego typu treści.